Siema, tutaj Vazzy Cube i przedstawię wam dzisiaj moją kolekcję kostek Rubika. Trochę skromną. Sorki, że będę układał je jedną ręką, ale drugą mam zajęte, bo nagrywam. Więc tak, zaczniemy od kostek nieregularnych. Mam ją tylko jedną. Jest to Shengshu Mirror Silver. Został zakupiona od SpeedCube'a za około trzydzieści pięć złotych z jakiś niecały miesiąc temu. Więc jak się rusza? Rusza się bardzo dobrze. Oj, przepraszam. Wcale nie zacina. No, jak wi-, wiadomo, zmienia kształt, zakręty też ścina. Teraz druga kostka już regularny, trzy na trzy. Kostka za dziewięć złotych z kiosku. Yy, chodzi nieźle. Zakręty ścina tylko w jedną stronę. czterdzieści stopni zetnie. A czterdzieści pięć już nie. Ale czterdzieści na luzie. Następną, następną kostką jest kostka Schengen F dwa. Już w nim naklejki zmieniłem, jak widać. Jest to kostka stara, pewnie ci starsi speedcuberzy ją pamiętają. No więc tak, jak dla mnie rusza się dobrze. Nie jest ani za szybka, ani za wolna, jest akurat. Jeszcze układam metodą L B L, ale wtedy się już uczę. Za, za tą kostkę dałem około czterdzieści złotych z przesyłką już Allegro od użytkownika SpeedCube. Zakręty ścina, ścina. Zobaczymy, czy zetnie czterdzieści pięć stopni. Nie. czterdzieści. O. Mniej niż czterdzieści, tak trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. No więc polecam tą kostkę e, początkującym, jest bardzo dobra do kolekcji. Kolejna kostka to jest kostka firmy R C, czyli Rubik's Cube. Co prawda jest to e, kostka, jak, jak to powiedzieć, szajsowata, ale ja sobie zmieniłem naklejki na Dianoskę, jak widać logo Diana. I teraz mówię na tą kostkę Dian R C. Powiem tak, rusza się tragicznie, nie nadaje się do układania kostki na czas. Jest to tylko y, kostka do kolekcji. Nie będę nic mówił o ścinaniu za zakrętów, bo ścina słabo. Może pokażę.
O. I już się w tym momencie blokuje. Dobra. Mniejsza o to. Następną kostką jest kostka z, z kiosku za dziewięć złotych. Jak widać własne logo. No powiem, yy, plastik ma dobry. Yy, I teraz powiem o naklejkach. Naklejki. To kostkę kupiłem yy, niecały rok temu i naklejek nie zmieniałem. One są oryginalne, są z takiej jakby tektury. Yy, to by było tyle o naklejkach. Teraz jak się rusza. Rusza, rusza się do, dobrze. Yy, prawie jak ta kostka, troszkę lepiej niż ta. Można ją porównać z Schengenem F dwa. Chociaż teraz Schengena dokręciłem trochę. No to tyle o tej kostce. Aha, jeszcze naklejki porównam z Schengenem. Czerwony, jak widać, trochę jaśniejszy. Żółty też jaśniejszy. Pomarańczowy mniej więcej taki sam. Biały to wi- wiadomo, że taki sam. Niebieski taki sam. I zielony jaśniejszy. Dobra. Teraz pokażę kostkę, e, przepraszam, e, dwa na dwa firmy Lan Lan. Też własne logo. No więc y, rusza się y, dobrze, chociaż y, jak na kostkę dwa na dwa to nie jest zbyt dobra. Nie będę mówił, że jest re rewelacyjna, ponieważ jeszcze się na tym nie znam i no nie będę wam ściemniał, tak? Jest to kostka dla mnie dobra. Osiągam nią czasy poniżej dziesięciu sekund. Zdarza się piętnaście, ale za, za, zazwyczaj jest tak sześć osiem sekund. Wiem, że to nie jest zachwycające, no ale trudno. Jak widać, naklejki ma prawie standardowe, prócz jednej opcji. Tu ma fioletowy zamiast pomarańczowego. To by było na tyle o tej kostce. I kostka z bryloczka. Nie będę jej opisywał. Jeszcze jakby chciał ktoś logo, mogę zrobić, nie wiem, czterdzieści yy, tych, takiego czegoś czterdzieści, nie wiem, za złotówkę dwa. No, oczywiście plus cena przesyłki. Ale myślę, że potraficie sobie sami zrobić. Dzięki za uwagę, lajkujcie, subskrybujcie. Na razie.